Kucykowa tęcza! Kopytko! Witam Was, Beli. Dzisiaj Wam chcę pokazać moje rzeczy nowe dla koni Schleich. Jak widzicie, mam zestaw i tutaj, i tutaj, ale zestawy będą w innym filmiku, wszystkie pokażę do poszczególnego konia, więc zaczynamy. Mamy trzy konie w derkach, dwa zestawy, jedne ochraniacze i czaprak, moje dwa nowe ludziki, co dostałam na święta, boks lub myjka, ale jeszcze się zastanowię nad tym, i mój zestaw do szczotkowania, który sama zrobiłam. No więc tak, pierwsza derka jest taka pomarańczowo-biała w paski. Jest z starej skarpetki, która jest na mnie za mała. I to ma taki pasek, żeby ta derka mu nie zjeżdżała. To jest na wałacha Claudesdale'a, on ma na imię Claude. I tak się prezentuje w tej swojej derce. Mi się podoba. Nie wiem, tutaj trochę odstaje. Jeszcze teraz jest Rocky w swojej różowej derce. I ona tak się prezentuje. Ona już nie ma tego... To jest ze starej, takiej cienkich rajstops, bo ja akurat no, nie miałam już tego filcu, żeby im zrobić. I no po prostu za małych rzeczy uszyłam. I ona tak się prezentuje w swojej derce. Myślę jeszcze nad tym, czy jej nie zrobić takiego paska, jak Claude'owi. Bo jej derka, i jej przyciąć trochę derkę od spodu, bo jest derka jej za duża. Tu mamy, znacie bardzo dobrze, Raminę. Ona ma niebieską derkę z tutaj takimi białymi wypukleniami. To była derka specjalnie robiona na święta z filcu już. Ma taki guzik z niebieskim. Ona ma swoje ochraniacze i swój kantar. Jej bardzo ładnie fioletowym. I tu ma taką śnieżynkę czerwoną. To są moje wszystkie derki. Teraz Wam pokażę ten czaprak z ochraniaczami. Ochraniacze są z żółtych gumeczek, bo jak wiecie, mam dużo Rainbow Loomsów i ja je teraz używam na kantary i na takie inne różne rzeczy.
I tu mam żółty czaprak do tego. To jest do bryczki. Bryczkę też pokażę. Ja mam tam dla kucyka. Tylko mi się gdzieś kucyk za nie wiesz ruszył i używam innego kucyka do niej. Ale według mnie ten kucyk też ładnie wygląda w tamtym. Tylko że go mam w worku, w którym trzymam szlaje, a jak ja się bawiłam, znaczy się bawię, to takiego innego kucyka używam, też szetlandzkiego. Tutaj mamy, teraz mamy zestaw. Sama go robiłam, no dobra, siodło było kupne, razem z ludzikiem. Tak, siodło jest czarne całe. Tak, szczotki, bo nie ma jak to się szczotki wywrócić. Tu mamy ogłowie. Tak wygląda moje ogłowie. To jest na pyszczek, a to są wodze. Tu mamy miśka, też z tej skarpetki zrobionego. Tu mamy z różowego flicu czaprak. Tu mamy też ze skarpetki czaprak i tu mamy z takiego innego ładnego materiału też czaprak. Ja nie mogę. Dużo tych czapraków mam. To jest zestaw do szczotkowania w takim. Tu widzimy, że jest szczotka miękka i gąbka. Tutaj mamy ten boks, który możemy... To było przyklejone na gorący klej brokatowy. Nie wiem czemu, ale brokatowy mi się znalazł tam, czerwony brokat. I to można w każdej chwili wyłożyć i tutaj sobie umyć konia. To jest nawet już taki tutaj zostawione, żeby mogło tutaj wlecieć trochę wody. Bo ja niedługo będę miała takiego spraya. Ale w ogóle niedługo pokażę moje te rzeczy dla koni. Będzie ekwipunek część trzecia. Ale jeszcze chcę jedno. No to jest niebieskie, to jest z pudełka po lodach. Tu jest zielona zakrętka i niebieska zakrętka. Zakrętka niebieska imituje wodę, a zakrętka zielona paszę i owiec. No to teraz te na święta. Aha, tego jeszcze jest co. No tak. To jest zestaw z 2014. Fioletowy, fioletowo-brązowy. Na Jagoda, tamta stara Jagoda, to tamta, ja jej zmieniłam imię na Kinga. I teraz to jest Jagoda. I ona siedzi na koniu o imieniu Luka. Luka jest piękna. Ona tak samo nie miała rasy jak West. I ja jej wymyśliłam za to rasę. Kuc walijski górski. Tak, mam słabość do tych koni. One są bardzo piękne, mi się bardzo konie podobają. Kuce walijskie górskie. Może jak będę kręcić czymś innym, to wam pokażę na telefonie, bo telefonem kręcę. Tutaj mamy dziewczynkę, która karmi konie i ona ma na imię Asia.
I tutaj to jest właśnie prezent do święta Asia. I tutaj mamy Bernardyna, chłopca. Ma takie niebieskie szelki. I on się nazywa Bartuś, ponieważ kiedyś miałam pieska, to był Bernardynem, nazywał się Bartuś, ale był bardzo stary i zdechł, jak miałam 4 lata. No, to by było na tyle. To jeszcze dzisiaj te zestawy wam pokażę, więc kucykowa tęcza! Kopytko!